Witam Państwa na trzecim webinarium dotyczącym programowania robotów UR. Ja nazywam się Mirosław Jaślan i przybliżę dzisiaj Państwu zagadnienia związane z aplikacją śledzenia taśmociągu. Naszym dzisiejszym zadaniem będzie pobieranie klocków poruszających się na przenośniku i ich późniejsze spaletyzowanie w miejscu odkładczym. Na koniec oczywiście przejdziemy do sesji pytań i odpowiedzi. Aby ramię robota pracowało poprawnie, musimy w pierwszej kolejności zdefiniować parametry instalacyjne, punkt TCP, udźwig, środek ciężkości, jak również dla przejrzystej pracy zdefiniować nazwy wejść-wyjść i na koniec poprawnie skonfigurować ustawienia taśmociągu, aby w sposób poprawny móc z niego korzystać w programie głównym. Jeżeli chodzi o ustawienia instalacyjne, to w naszej aplikacji będziemy korzystać z chwytaka firmy Robotic 2F85. Z noty katalogowej możemy sobie odczytać, jaki punkt TCP ten chwytak ma, jaki udźwig i gdzie jest jego środek ciężkości. Oczywiście moglibyśmy też korzystać z wizardów, ale jeżeli mamy te informacje podane, to od razu możemy je sobie tutaj wprowadzić. Jeżeli chodzi o punkt TCP, to mamy tutaj jedynie oddalenie w osi Z o 174 mm. Jeżeli chodzi o udźwig, to mamy tutaj 0,93 kg, czyli 930 gram. Jeżeli chodzi o środek ciężkości, no to mamy tutaj w Z 58 mm. Ok, chwytak zdefiniowany. Przejdźmy do ustawień wejść-wyjść. Zdefiniujemy sobie nazwy. My tutaj na stanowisku mamy dwa czujniki podpięte pod dwa wejścia cyfrowe oraz na wyjściu możemy sterować prędkością taśmociągu oraz możliwością jego załączenia lub też zatrzymania. I tak na wejściu cyfrowym drugim mamy czujnik na końcu taśmociągu, nazwijmy sobie go. OK. Na wejściu trzecim mamy czujnik na początku taśmociągu. I jeżeli chodzi o wyjścia, to na wyjściu konfigurowalnym 0 mamy informację o starcie działania taśmociągu lub też możemy ustawiać na wyjściu analogowym 0 jego prędkość.
Ok, mamy zdefiniowane. Teraz przejdziemy do ustawień śledzenia taśmociągu. Jeżeli chodzi o śledzenie taśmociągu, mamy tu możliwość korzystania z dwóch taśmociągów. My na naszym stanowisku mamy jeden. Załączmy sobie możliwość korzystania z tej funkcji. I po pierwsze musimy zdefiniować, jaki typ enkodera tutaj używamy. U nas jest to enkoder inkrementalny, który działa w trybie kwadraturowym. I na wejścia 8 i 9 w kontrolerze dostajemy informacje z kanałów A i B enkodera o impulsach, które później kontroler może sobie przerobić na prędkość. Ok. Następnie musimy zdefiniować, jaki typ taśmociągu tutaj mamy. My mamy typ liniowy, może być też po okręgu, zaznaczamy liniowy. I musimy podać ilość impulsów na 1 metr. Znając tak naprawdę ilość impulsów na jeden obrót enkodera oraz znając średnicę wałka, na którym osadzona jest nasza taśma, jesteśmy w stanie obliczyć ilość impulsów na metr. W naszym przypadku jest to wartość 43 tysiące. Ostatnią rzeczą, którą musimy tutaj zdefiniować, to linia, w której położony jest nasz taśmociąg. Aby tą linię wprowadzić, musimy ją sobie najpierw zdefiniować, więc przejdźmy do Features, dodajmy sobie linię. No i linię definiujemy przez dwa punkty. Pierwszy punkt będzie na początku naszego taśmociągu, a drugi w okolicach jego końca. Pierwszy punkt i drugi. Ok, linia stworzona. Możemy wrócić do naszych ustawień śledzenia taśmociągu. No i tutaj mamy już wybraną naszą linię. Może się zdarzyć tak, że robot będzie podążał w drugim kierunku niż oczekiwany przez nas, ale to nie ma problemu. Możemy sobie tutaj jednym przyciskiem Reverse Direction zmienić ten kierunek. Ok. Mamy tutaj wszystko zdefiniowane. Zapiszmy sobie.
Teraz możemy przejść do naszego programu głównego. Tak jak wspominałem, naszym zadaniem będzie śledzenie taśmociągu i pobieranie obiektów z niego i późniejsza paletyzacja. Dlatego możemy sobie podzielić nasz program na dwie części. Ja sobie stworzę docelowo dwa foldery o odpowiedniej nazwie. No, na początek wprowadzimy sobie jeden folder, pierwszy dotyczący śledzenia taśmociągu. I w tym folderze zawrzemy sobie wszystkie funkcje związane z obsługą naszego taśmociągu. Po pierwsze, naszym zadaniem jest zdefiniowanie, w którym miejscu nasz czujnik wejściowy wykryje obiekt. Tak? Jeżeli ten obiekt zostanie wykryty, będziemy w tym miejscu uczyć naszej procedury pobrania, a następnie tą całą procedurę, używając w środku funkcji śledzenia taśmociągu, będziemy mogli podążać za tym obiektem i poprawnie go pobierać. Więc żeby zdefiniować sobie ten punkt, musimy po pierwsze uruchomić taśmociąg, wprowadzić ten element na taśmociąg, następnie oczekiwać na stan wysoki na wejściu naszego czujnika, no i następnie zatrzymać taśmociąg. To się wykona raz, ale będziemy mieli zdefiniowany punkt, w którym następuje detekcja tego obiektu. Więc po pierwsze, ja sobie odznaczę wykonywanie programu w nieskończoność i tutaj w naszym folderze dotyczącym taśmociągu po pierwsze ustawimy sobie jakąś prędkość. Może być 4 V, w tym przypadku oznacza to 40% maksymalnej prędkości. Zezwolimy na start taśmociągu i następnie oczekujemy, aż pojawi się stan wysoki na naszym czujniku. No jeżeli się pojawi, oznacza to, że element jest, więc możemy taśmociąg wyłączyć. Czyli prędkość na 0 i brak zezwolenia na ruch taśmociągu. Ok, możemy sobie program uruchomić. Taśmociąg rozpoczął pracę, ja wprowadzę element. No i powinien się zaraz zatrzymać. Ok, mamy detekcję, taśma się zatrzymała. Teraz w tym miejscu nauczymy naszej procedury pobierania tego elementu, a później będzie ta procedura wykonywana w środku funkcji śledzenia taśmociągu.
Ok. Pierwsze co, zdefiniujemy sobie punkt nad naszym obiektem. Nazwijmy może go już above object i dojedziemy sobie nad nasz element. Ok, jesteśmy nad naszym obiektem. Ja sobie od razu zmniejszę prędkość, żeby cały program odbywał się troszeczkę wolniej. Ok, jak już dojedziemy nad nasz obiekt, na nasze miejsce, w którym zdefiniowane jest pojawienie się elementu, no to możemy włączyć taśmociąg. Czyli po pierwsze ustawiamy jakąś prędkość, zostawmy znowu te 40% i zezwalamy na start. Teraz oczekujemy, aż element pojawi się na naszym czujniku, czyli oczekujemy na stan wysoki. Jeżeli element się pojawi, to my możemy wywołać funkcję śledzenia taśmociągu. Czyli z template'ów wybieram opcję, funkcję Conveyor Tracking. Konfigurowaliśmy w instalacjach conveyor pierwszy, więc tutaj też zostawiamy tą opcję włączoną. Ja sobie dodam od razu tutaj jakieś opóźnienie, tak żeby mogli Państwo później zauważyć, że robot podąża za tym obiektem, a dopiero później wykonuje tą sekwencję jego pobierania. Dodajmy sobie 2 sekundy. A teraz już nasz główny ruch pobierania. Też sobie zmniejszę prędkość. I po pierwsze zdefiniujemy punkt poboru, nazwijmy go sobie i ustawmy.
OK. Zdefiniowany. Następnie dodajmy sobie akcję chwytaka polegającą na złapaniu obiektu. Close. Zapisujemy i dodajemy punkt above object. Jeżeli już będziemy mieli pochwycony ten element, możemy nasz taśmociąg zatrzymać, czyli znowu dwie komendy set. W pierwszej ustawiamy prędkość na 0 i stan niski na starcie. Ok, jeszcze tylko sprawdzę te prędkości. Wszystko jest ok. Program wykona się raz. Możemy teraz testowo sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Ja puszczę ten element. Może jeszcze dodajmy sobie sekwencję before start. W tej sekwencji dajmy sobie jednorazowe zaktywowanie chwytaka, jak również otwórzmy go sobie na pewną wartość, powiedzmy na 40%. Zapisujemy wszystko. No i możemy przetestować nasz program. Widzimy, że robot podąża za obiektem, następnie zjeżdża i następuje pobranie. Program się zatrzymał, dlatego że miał być wykonywany tylko raz, tak żebyśmy mogli przetestować jego działanie. Teraz możemy sobie na przykład zwiększyć prędkość, żeby Państwo zauważyli, że taśma będzie się szybciej poruszała i robot pochwyci w późniejszym czasie ten element. Zmieńmy sobie na powiedzmy 70%. Podjedźmy do punktu początkowego. Ja jeszcze wstępnie odbiorę ten obiekt i klikamy play.
Widzimy, taśma się porusza szybciej. Obiekt został pochwycony dalej. Dobrze, czyli wszystko tutaj nam zadziałało tak jak tego oczekiwaliśmy. Zapiszmy sobie to. I tak naprawdę obsługę taśmociągu mamy już zrobioną. Teraz dodamy sobie funkcjonalność paletyzacji. Czyli dodaję folder, aby program był przejrzysty. I pierwsze co zrobię, to dodam punkt pośredni między naszym taśmociągiem a miejscem, gdzie ma być wykonywana paletyzacja, tak żeby bezpiecznie tam dojechać. Ok, niech to będzie ten punkt. No i teraz dodajemy naszą paletę. Nasz obiekt ma 30 mm wysokości. Wzór typu grid. Mamy dwa rzędy na trzy kolumny. No i musimy zdefiniować cztery narożniki tej palety. Ok, pierwszy punkt zdefiniowany.
Drugi punkt zdefiniowany. Trzeci zdefiniowany i ostatni zdefiniowany. OK. Korzystamy z jednego wzoru, bez separatora. No i teraz zdefiniujemy sobie procedurę odkładania elementu na palecie. Użyjemy konfiguratora, klikamy Next. Poprosi nas o dojazd do punktu, do pierwszego narożnika. Dojechaliśmy. Next. Zaznaczamy punkt Approach. OK. Next. Dojeżdżamy znowu do pierwszego narożnika. OK. Next. I definiujemy punkt wyjścia.
Dajmy go sobie trochę wyżej, aby później przy powrocie do taśmociągu chwytak o nic nie zahaczał. Klikamy OK. Ostatnią rzeczą, którą będę musiał zdefiniować, jest informacja o tym, co ma się wykonać, jak robot dojedzie już w miejsce odkładcze. No, w naszym przypadku ma się po prostu otworzyć chwytak, tak aby pozostawił ten element na palecie. Zanim sobie dodam tą akcję, ja sobie dojadę do punktu nad paletą, żeby móc sobie odebrać ten element. Ok, dojechałem. I teraz definiuję tą akcję. Niech chwytak się otworzy na 40%. Zapisujemy. Zapisujemy cały program. Co jeszcze musimy zrobić, to zaznaczyć opcję wykonywania w nieskończoność, tak? Co do prędkości też możemy je jeszcze pozmieniać, aby to nie wykonywało się wszystko tak szybko. Ok, wszystko mamy zdefiniowane. Możemy jeszcze sobie też dodać taką opcję, że będziemy sprawdzać, ile jest spaletyzowanych elementów. Jeżeli zostanie spaletyzowanych 6, to będzie oznaczało, że musimy przerwać nasz program i dodamy sobie komendę przerwania programu. Czyli if, jeżeli ze zmiennych wybieramy sobie zmienną dotyczącą ilości spaletyzowanych obiektów, jeżeli ta zmienna równa się 6, to oznacza, że mamy przerwać program. Zapisujemy wszystko. Program jest skończony. Możemy teraz przetestować go w całości.
Pierwszy element spaletyzowany. Mogą Państwo tutaj też podejrzeć w tych zmiennych, że właśnie ułożony został czwarty obiekt. Mamy informację o tym, że będzie wykonywany piąty cykl palety i że aktualnie wykonuje się piąta iteracja. Wstawiam ostatni element i po spaletyzowaniu tego elementu powinien nam się program zatrzymać.
Paleta ukończona, program się zatrzymał, widzimy na niebiesko informację, że ostatnią wykonywaną komendą była komenda zatrzymania programu. To na tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do funkcji śledzenia taśmociągu. Teraz przejdziemy sobie do sesji pytań i odpowiedzi.